Witajcie, moi drodzy. Wracamy do tematu Champions League, sezon poprzedni. 2, 4, 6, 8. Oj, za dużo, za dużo. Ty będziesz w następnym odcinku wyrywny. Najpierw sobie szybciutko tutaj zrobimy z tym porządek, a potem powiemy co, gdzie, jak i ile. No okej, mamy czterech koleżków takich. 3 razy Hummels, 3 razy Lahm i bierzemy się za to. Pierwsza paczucha. Gaitan, Lopez, Star Player Bender. W środku będą. Sigurdsson, Rooney, Szalaj. Nie poszaleliśmy z tą paczką, to na pewno. Luiz, Altintop i haha, Chelsea, fantastyczne logo. Modric, Mexes, Payet. Fajne jest to w starych edycjach, że już nie trzeba <clears throat> mówić na darmo, tylko można po prostu zająć się odpakowywaniem i szukaniem okazji. Szczęsny, Kisling, Impact, Van Ginkel, też z Chelsea, Jimenez, Mandanda, Ferdinand. Ostatnia z paczek z Iniestą. Papastathopoulos, mamy Fabregasa, to może na potem. Varela, Piato, Farfan i mamy Game Changer. <gasps> Ale jaja, czekajcie. Wait, wait, wait. Nie. <laughs> Kurde, nie. Chwila, chwila. To jest... Po Ibramowiczu jest... Chwila, chwila, chwila. <laughs> Od razu go sobie wrzucę zaraz do albumu. Ostatni brakujący Game Changer. Fantastycznie, już mi tylko chyba zostały legendy w tamtej edycji. Ha! No. No nie, kurde. Ale czad. Mam ostatnio pasę, wpadają mi braki. Strasznie mnie to cieszy. Super. Po prostu aż mnie lekko zamurowało. Tak sobie tu otwieram, luz, blues. Forster, Wolshade, nie wiem, jakoś tak. Campbell, Negredo, Pastore, a karta specjalna to Fansik Montolivo i to nie jest łatwa karta do zdobycia, ładny. Podoba mi się, cieszę się bardzo. Lecimy z Hummelsami.
Vucinic, Sigurdsson, Insigne, Rising Star, Albiol, Bolanos, Helton. Insigne, no to raczej nie ma się czym zachwycać. Ale ja narzekał nie będę, naprawdę strasznie się cieszę, że już mam tego Cavaniego. Wcześniej udało mi się Top Masterów już wszystkich zebrać, a z tymi game'ami to się tak trochę męczyłem. Barzagli, Moisander, Ledley, Śmig do tyłu, Sirigu, Rakicki oraz, no proszę, Top Master Thiago Silva. Fantastycznie, drugi Top Master w boksie. <laughs> Haha, co za dyszka. No dobrze. <laughs> Zaraz zacznę kaszleć, bo mi gardło boli, a tak sobie tutaj chrupię. <laughs> Już mnie zaczyna <coughs> łapać. <coughs> Luizao, Juanfran, Rising Star, Nastasic. Pewnie tam wszyscy krzyczycie, nie kaszl na kartę Lamer! Otamendi, Benzema, Montolivo. Chciałem się wymienić, a teraz tam są zarazki. No, bardzo możliwe. Xavi Martinez, Gibbs, Impact, Pierre-Emerick Aubameyang. Fajne, bardzo fajne są te impakty. Kagawa, Clemens Dominguez. Ostatnia paczucha. Dobre, tempo trzymamy. Nie ma zbędnego gadania. Mnie się podobać. Świeżutkie karty, świetne nabytki. Akinfiejew, Gile, Lopez, Inlerhart oraz na koniec mamy Goalstopera Vermeera i to też jest bardzo fajny, rzadki okaz. No cóż, ale chyba nie muszę nikomu mówić, jakie tutaj fajne karty trafiliśmy. Mój brak, Top Master, a tak naprawdę to jeszcze trzeba policzyć Vermeera, fajne logo Chelsea oraz Montolivo. Żyć nie umierać. Mam nadzieję, że się podobało. Mnie bardzo. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!